Nie mam amunicji! No skąd one tu się wzięły? Dobra, muszę się wydostać stąd. Dzień dobry w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy krasnoludami i odpowiadając wam na pytanie, czy warto jest zagrać tą gierkę? Odpowiedź brzmi tak, definitywnie. I na tym nagraniu postaram się wam pokazać dlaczego. I zanim zaczniemy, chciałbym oczywiście przypomnieć o subskrypcji, jeśli wam się spodoba. Staram się raz w tygodniu wrzucać jakiś nowy, nowy filmik. Zostawcie jakiś komentarz, dajcie lajka. Będę z tego na pewno bardzo zadowolony. A póki co ruszamy na naszą pierwszą misję. I chyba zaczniemy sobie od tego host publiczny, żebyśmy może kogoś tam sobie zgarnęli i zwiększymy sobie trochę, trochę poziom. Dobra, może nie aż tak bardzo, ale zwiększymy sobie trochę poziom. Idziemy na naszą pierwszą krasnoludzką wyprawę dzisiaj. Coś wam to przypomina? Mi też. <laughs> No, jajo. Dawaj, dawaj, Molly. Czas, czas, czas. No, to nie masz... Usiadła mi na jajku. Uuu, jest dobrze. No typie, no pokaż brzuszek. Pokaż brzunio. O tak, to jest to brzuszek. Trochę światła rzucimy na tą sprawę. <laughs> Nie jestem głupi. Absolutnie. Dobra, stąd wyłażą... A, bo to był ten cukierek czerwony. No, dawać, dawać. Ja się was nie boję. No trochę tutaj tego jest, nie? Ale dobra, to... A, to jeszcze nie to wszystko. Nie to, nie to, nie to wszystko. Dobra, easy. Jak zwykle, nie ma dla mnie trudnej gry. Dobra, są. Na przykład Project Zomboid. Dobra, szukamy tego morkitu. Cyk, jąderka, czy workowe nasienie. To wcale nie są jądra. Nie wiem, może powinienem to zblurować? <laughs> Nie, ta gra wygląda źle. To jest kolejny powód, dla którego warto jest grać w tą grę. Jaja. Jest, proszę bardzo. Mamy morkit. Market. Market. No co mnie bije? No skąd one tu się wzięły, no?
Z piątnicy, no bo skąd?
O matko, o Jezus, o Chryste, o matko. Dobra, jest git. Ja się niczego nie boję. Ja wszystko mam pod kontrolą. Co to jest? Ale to jest dziwne, ty mnie zaatakujesz? Mogę na ciebie wsiąść? Wow. Ja latam, ale śmieszny on jest. Mogę go zabić? O Jezus, bo zaraz mnie zabiją. Zaraz właśnie, bo ja mogę jednego pogłaskać w ogóle. O, mam, proszę bardzo. I mamy kolegę teraz. No. Aha, no to fajny typek, nie? No to dwóch fajnych typków. Dobra, elo, ja stąd spierdzielam. Boże, no skąd oni się biorą, no.
Z piątnicy.
<gasps> Ale dobrze, bo to może być coś fajnego. O tak, to jest to. Z tego się zyskuje fajne rzeczy. O nie, nie, nie. Aha, uuu. Dobra, mamy to. Skaner terenu? O, i proszę bardzo, to jest kolejna rzecz, której nie wiedziałem, że istnieje. Kolejna rzecz, o której nie wiedziałem, że istnieje. Na razie powsadzam te swoje jajka. O kurde, no ty, no na pewno, nie. Jezus Maria, ile tego jest? O matko bosko. Dobra, spokojnie, cofamy się. Cofamy się. To mi się naprawdę zaraz skończy amunicja, a bym tego nie chciał. A no dobra, kończy się fala, czyli zaraz trzeba będzie koniecznie dziabnąć sobie trochę amunicji. No dobry Steve, chodź cię pogłaszczę. Jaki śmieszny, chodź, dzieci. Nie. Tak, bo nie mam amunicji. Świetnie, mam jeden nabój. Dobra, wzywam amunicję. Trzeba się trochę zaopatrzyć. O tak, tu są jakieś dwie dziury. I one prowadzą do dwóch różnych chyba jakichś tam... A nie, tu nawet nic nie ma. Orkit. No mamy 150 praw. O, chodź, ty będziesz mój. O, tak. Tu jestem poszuki. Ła, ła. Oni tam sobie tankują. No zostaw mnie, typie. What the fuck? A to jest Steve, a ja biję mojego Steve'a. A, mało życia. A, one na mnie plują. A. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy to. Typek jest uszkodzony. I nie tylko on jest uszkodzony. Dobra, muszę się wydostać stąd. Muszę się stąd wydostać i trochę podleczyć. Bo sprawy już idą trochę za daleko. Tam mnie gdzieś spierdzieli. O, ty no gdzie? Halo. Jest, mamy to. Teraz z niego wypadną rzeczy. No właśnie, mamy to przede wszystkim. Za to będziemy mieli większą premię. No czy ty gadasz, że on mnie na hita teraz trzepnął? Dobra, spokojnie. Mam jeszcze... Będę miał jeszcze jedno ożywienie. Nie, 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 on na mnie podnosi rączki, to już nie jest dobry widok. Ja pierdykam, ale to zrobiło wielki, wielki boom. O, jąderko. Muszę ci wsadzić swoje jądro. Moje jądro. Muszę więcej jajeczek pozbierać. A mało amunicji, uuu. Dobra, czas się znowu podładować. Dobrze, że teraz to zauważyłem. Tam coś definitywnie jest. Jest to kawałek do przekopania, niestety. Ale też nie aż tak dużo. To byłoby gdzieś... Kurwa, znowu rój. To jest gdzieś tam. No Boże. Dajcie sobie spokój. Matko, o kurwa.
Nie, potrzebuję wejść na otwarty teren, bo inaczej to będzie tutaj ciężko, już jest ciężko. Macie granat, trochę was wyziębię. Nawet nie wiem, w co strzelam. Dobra, mobilność, mobilność, to jest sukces, znaczy to jest, kurde. Mobilność to jest sukces. Szansa na sukces? Nie. Że mobilność to jest co na sukces? Recepta. Nie, to chyba też nie to słowo, ale no wiecie, o co chodzi. Coś jest. Wow. Ty, coś naprawdę tu jest. <gasps> Mam nową część kilofu. Ale czad. Czy mamy w końcu ten morkit? Mamy morkit. Matko, mam też dużo innych rzeczy. Dobra. Przydałyby mi się jeszcze dwa jąderka. Nie ogarnąłem, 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 nie ogarnąłem. Jeszcze nie ma ich tak dużo, jeszcze nie ma. Żeby tylko od góry mi nie szły. To będzie dobrze. Ja pierdziel, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? No te granaty kriogeniczne są po prostu... Po prostu... O nie, kolejny mój Steve nie żyje. Potrzebuję jeszcze... O, tak, te dwa jąderka. O, tak. I co, wracamy się, bo to już jest ten moment, kiedy się wracamy. Tak samo w ogóle nie wiem, co to jest. Jak ktoś gra w Deep Rock Galactic? No, wiecie, o co chodzi? Kojarzycie, co to jest? Czy to jest jakiś... Bo tego też się nie da rozwalić. Chyba że da się czymś rozwalić. Ja nie wiem czym. Czy to jest jakaś kolejny event, którego nie ogarnąłem. Jak macie jakiś pomysł, co to jest, to naprawdę dajcie mi znać. Bo to wygląda mi na coś. Coś z tym powinno się móc zrobić. Nie mam... O, mam mało amunicji. No serio, to będziesz tam tędy teraz wracał? No ta, świetny pomysł, Molly. Ona wraca tą jaskinią, tą w długą, nie? Nie, no mogę wrócić dookoła. Ale nie wiem, czy znam drogę, a tak to chociaż za nią wiem, że na pewno dojdę i za sobą zostawię cały czas te takie zielone światełka. Więc wiem, że na pewno za nią tam pójdę, dojdę do tej kapsuły desantowej. Dobra, przeżyjemy to. <laughs> Naprawdę jestem pod wrażeniem. Dobrze, że nie wziąłem jeszcze tego większego poziomu, bo przecież ja bym się chyba zesrał. No jak ona poszła? Jak ona poszła? Dobra, bez paniki, bo ja chcę tam... Tu jest to już. Czyli my ona... Kurde. Ja pierdzielę. Nie, jak ona tam doszła? Ona jakoś tam... O Jezu, tu jest to wyjście. Dobra, udało nam się, miśki. Zrobiliśmy to. O ja... Ech.
Udało nam się. No ja. Naprawdę się nie spodziewałem. W pewnym momencie to już wątpiłem w to i tak stwierdziłem, dobra, najwyżej pobiorę sobie, zagram sobie od nowa i zacznę nagrywać od nowa, bo nie chciałem tak na samym wstępie dawać przegranej. No chociaż od tego tutaj jestem. Ale się udało. Naprawdę się udało. Jest kolejny poziom. I mamy odblokowane dwie rączki. Teraz nie wiem, którą wybrać. Jest, mamy nowe bronie. O kurde, sporo żeśmy odblokowali teraz. O, kolejny żeton. Rączka. A to potem ogarnę. O, jakiś nowy... Uuu. Ale właśnie, mamy ten nowy pistolecik. Kupię sobie to. Co to jest? Jakieś pistoleciki. Dwa. Ej, znaczy no strzelba jest moim zdaniem mega potężna, ale może ten pistolet maszynowy, może to się okaże być czymś też fajnym. Ale chyba na razie będę sobie korzystał ze strzelby, bo tamtej broni nie znam jeszcze. I teraz tak, mamy dwie rączki, tylko nie wiem, która ta będzie ładniej. Nie, no chyba ta... W ogóle mega mi się podoba ten kubek, nie? W ogóle fajny mają ten design tych kubków. W każdym razie, dziękuję wam dzisiaj za oglądanko. Mam nadzieję, że oglądało się fajnie. Oczywiście mam nadzieję, że w następnej grze pokażę wam, że tak naprawdę potrafię grać. Więc pa pa!